Siemanko ziomeczki, dzisiaj robię konkurs, który będzie trwał od 21 czerwca, od 25 czerwca do 1 lipca. Co trzeba zrobić? Piszecie, konkurs organizuję ja, organizuję konkurs, będzie to Taern konkurs, no, z okazji 20 subskrypcji. Co trzeba zrobić? Dajesz SS w komentarzu, że subskrybujesz mnie i dajesz łapkę pod tym filmem. I w komentarzu piszesz swój nick. Pierwsze miejsce 250k, kamień trasera 20 platy, drugie miejsce 100k, 1 kamień trasera 10 platy, trzecie miejsce 50k, 1 kamień trasera, 2 MF HP, nagroda pocieszenia 25k, 1 MF HP i powodzenia. No, to tyle ode mnie. Cześć.